Czy choć jeden pracownik w Twoim zespole pracuje zdalnie? Jeżeli tak, to być może jesteś wirtualnym liderem. Nazywam się Greg Albrecht i na co dzień doradzam osobom zarządzającym biznesami w tym, jak lepiej pracować z zespołami, by być bardziej skutecznym, by ludzie byli bardziej zaangażowani i by im się chciało robić. To, co chcesz osiągnąć, to uniknąć pojawiania się obaw, wyprzedzać, czyli komunikować bardzo szybko. Najważniejsza zasada komunikacji zdalnej i komunikacji w ogóle z zespołem to jest zadawaj pytania. Wirtualna praca, bycie wirtualnym liderem jest jak taka lupa, jak szkło powiększające, które uwypukla wszystkie słabe strony modelu zarządzania. Dzięki tej pracy wirtualnej możemy się lepiej zorganizować, a w zasadzie musimy się lepiej zorganizować i zacząć trochę inaczej pracować. Co to oznacza? Jak to robić? Jakie są zagrożenia i szanse płynące z bycia wirtualnym liderem? O tym w tym cyklu serdecznie zapraszam.